Witam, zagrajmy w U F O X COM. Grę turową. Próbujemy zagrać na poziomie klasycznym. To jest druga fala. To znaczy to, to, ukryty potencjał, statystyki zaawansowanych żołnierzy rosną losowo. Stan krytyczny. Z czasu. To bym wziął z chęcią, ale nie, nie do YouTube'a, bo to by długo bardzo trwało. Walka o wynik. Nie, nie będę grał na Iron Manie, bo bardzo bym żałował utraty swoich żołnierzy. Są dwie możliwości. Jesteśmy sami we wszechświecie, albo nie. Obie są równie przerażające. Arthur C. Clarke.
Dowódco, w obliczu niedawnej inwazji obcych, Rada Narodów zebrała się, by zatwierdzić rozpoczęcie projektu Xcom. Wybrano cię do kierowania tym przedsięwzięciem. Stanowicie naszą pierwszą i ostatnią linię obrony. Twoje działania znacząco wpłyną na przyszłość tej planety. Pamiętaj o tym w trakcie swojej pracy. Powodzenia, dowódco.
No i rozpoczynamy. Wybieramy Europę, ponieważ stąd pochodzimy. Być może Ameryka Północna lub Afryka, Azja byłaby lepsza, ale wybieramy Europę.
Nasz kolejny cel znajduje się w Niemczech. Odebraliśmy komunikat o aktywności obcych na terenie dużej metropolii. Lećmy tam i zlikwidujmy wszystkich nieprzyjaciół.
Operacja Zagubiony Bóg. Porwania przez obcych. Zneutralizujcie wszystkich przeciwników. Badajcie miejsce uprowadzenia i znajdźcie zagrożenia.
Uderzeniowy jeden, tu centrala. Możecie atakować siły wroga w S D. Nie ryzykujcie.
A więc jesteśmy na miejscu, to są nasi żołnierze, jest ich czterech. Gramy w turach, bardzo lubimy grać w turach. Pierwszy nazywa się Doren Mackenzie. Informacja jednostki. Zdrowie pięć punktów, pola pięćdziesiąt trzy punkty, atak pięćdziesiąt pięć, obrona zero. Doren. Okej. Okay. Podbiegamy tu.
Nic. W turze mamy jakby dwa ruchy. Podbiegnięcie i akcja. Akcją może być dalsze podbiegnięcie. Podbiegniemy tu. Schowaliśmy się za przeszkodami. Następny nazywa się Neil McLeod. McLeod. Że będzie nieśmiertelny. Zdrowie, wola, atak. Jakby te same współczynniki, co kolega. Podbiegniemy tu za tą przeszkodę. I zrobimy wartę. Ach, tutaj warta, ale to było takie...
Ta jest! Broń w pogotowiu.
O! Następny nasz żołnierz nazywa się Jorge Martinez. Zrobimy szybko jego współczynnik. Wola dwadzieścia dziewięć, atak pięćdziesiąt pięć, zdrowie pięć. Ma słabszą wolę. Będzie mógł być atakowany psionicznie. Podbiegniemy tu, to jest tu solidna osłona. I też robimy wartę.
Broń w pogotowiu.
I ostatni w tej turze Aleksander. Geoff Aleksander. Sprawdzimy jego współczynnik szybko. Zdrowie pięć, wola pięćdziesiąt dziewięć, atak sześćdziesiąt. Ma lepszy atak. Ma lepszy atak. Gdzie nim podbiegniemy? Tu. Nic nie wypatrzy. I teraz schowa się tu. Nie jest to za mądre, ale dobrze, będzie. Aktywność obcych. Tura przeciwnika. Nic się nie stało. A więc Doren Mackenzie chce wykonać swój ruch. I wykona. Podleci tu. Za osłonę tego samochodu. Nic nie zobaczył.
Wypatruję wroga.
To jest kobieta. Doren. Teraz Neil McLeod, nieśmiertelny. Hmm. O, tu będzie dobre miejsce. I prawdopodobnie będzie kontakt.
Obce formy życia na Ziemi.
Trzech naraz zobaczy.
Jesteśmy świadkami historycznych wydarzeń.
Dwóch się schowało. Jednego McCloud. Widzi, może strzelić do niego z szansą trzydzieści pięć procent. On jest za pełną osłoną. My też jesteśmy za pełną osłoną i dlatego nie strzelimy. Albo nie dorzucisz tam, nie. I dlatego
No chodźcie, brudasy.
zrobimy warto. Jorge Martinez. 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 Gdzie byśmy cię chcieli zobaczyć, co? Chyba tu.
To jest broń w pogotowiu.
I warto. Oraz Geoff. Geoff, imię trudno będzie zapamiętać. Geoff. Albo geografia. Nie, Geoff. Aleksander. Aleksander. No to przynajmniej nazwisko łatwe. Geoff. Schowaj się za tą osłoną. I
Wypatruję wroga!
wypatrujemy wroga. I tura obcych. Obcy strzela. Niesamowity początek. No po prostu niesamowity. Mamy pierwszego trupa. Nie żyje. McCloud nie żyje. McCloud, ten nieśmiertelny. McCloud nie żyje, no, no, nieźle. Przyznam, że początek jest przerażający. U F O. To jest po prostu U F O. No, tu masz jakiegoś flankowanego, to wal. sześćdziesiąt procent trafienia.
No nie!
Pudło.